Hellcat.
Cześć, siemano, z tej strony StachEPIK, a to jest kolejny odcinek z Fallouta 4. Jesteśmy aktualnie w zamku naszej głównej siedzibie Minutemenów, w którym dawno nie byliśmy. Kolega z miotaczem przyszedł do mnie też. Wejdę sobie na górę. No i jaki dzisiejszy odcinek będzie... Właśnie chyba utknąłem. O tak, właśnie utknąłem. Dobra. Dobra, chwila, ja z tego wyjdę, ja z tego wyjdę. O, dobra. Dzisiejszy odcinek jest inny. Dzisiaj idziemy głównie w poboczne teraz. O Jezu. I mamy tak. Dokumenty techniczne to nie. Mamy na przykład tutaj. O, Muzeum Czarnej Magii. Porozmawianie z ojcem to jest główna. Ale tak to chyba jeszcze jakieś inne, mniejsze misje też są, lecz myślę, że udamy się w tamtą stronę, do Czarnej Magii. Ale zanim to się stanie, to trzeba się przenieść oczywiście. Oczywiście z tego co zauważyłem, jestem bardzo blisko, dzięki wam, wbicia 20 subów, co będzie, no nie to rekordem mojego pierwszego kanału, którego no już nie odzyskam raczej, ale na pewno to będzie już bardziej fair, ze względu na to, że tam była spora liczba osób, które znałem z realu i one mi to dały suby, co było według mnie nie fair. A teraz ja myślę, że tak nie jest, więc jest według mnie bardziej fair. Odnośnie tego. A ja chciałem jeszcze do tej szkoły wejść. Dobra, to w sumie czarna magia może poczekać. Ogółem są święta, więc życzę wszystkim wesołego jajka. No w sumie życzenia kuźwa już składam trochę późno, wiem, ale szczęśliwego jajka, zielonego zająca. Po prostu. Dobra, co my tu mamy? Na kucaku wejdę. Są tu osoby. Oj, to na pewno mi pomoże.
I hear someone. Combat positions.
Okej, to bandyty tu są, dobra. Halo.
O, o.
What was that? What?
Idą.
You're not
Kolejny zdech. Tutaj jest. Ej no, kuźwa. Przesadziłem. No chodź. Jeb. O ty. Jeb.
Someone.
No, skórzany, skórzany. To jest ile mam miejsca? Trochę jeszcze. No to skórzane bierę. O, wy Janusze. Nie, nie snajperski. Na 50 ten. Kuźwa.
Give you that one.
Dobra, główka.
Thought we were getting along. What's that? Not exactly subtle now.
Nie tym razem. Metal, metal, skóra, motocyklisty nie biorę. Podgrzewaliście mini atomówkę? Te bandyty to są nienormalne. Dobra, co my... Cicho bądźcie, co to jest? Piłka. Tutaj nic nie ma. Tu jest mina. Tam też jest mina. O Jezusie Chrystusie. Zaminowały skurczysyny. Jebut.
O.
Something out.
Dokumenty techniczne.
Detection system must be on the fritz.
Co tu uczniowie trzymaliście?
Women are all
Won mnie stąd!
Won't be bothering anybody now.
Ach, zachciało się. Dobra, co my tu jeszcze znaleźć możemy? Tutaj nie przejdę, ale tu coś jest.
What the?
Co tu się znajduje?
Something out. Here to the deck.
O nie, nie, nie. Tu. Dobra, nie ma bandyty. Co tu na dole było? A, strzelnicy sobie urządzili. No, kolego, nie miałeś szczęścia niestety. O nie, myślałem, że utknąłem. Dobra, co my tu mamy? Kapsel, kapsel, fotografia. Tutaj nic, tu gdzieś bandyta leży. Dobra. Dobra, otwarte. Pudełko Vault-Tec. O, Valentine przybiegł, nice. Dobra. Idąc tutaj, co my tu mamy? Na sprzedaż. Odpalonej książki to ja raczej nie chcę. Mówisz, Valentine, że tu czysto jest? Dokument techniczny. To chyba był sekretariat czy coś. Dokument techniczny. Kapsel to techniczny. Amunicja. Perełka. Ktoś tu bił uczniów chyba. A właśnie, co tutaj? Drewniana myszka była, dobra. Nie ma. Dobranoc.
Dobra, tutaj czysto, to chyba też czysto.
This is bullshit.
A jesteśmy po drugiej stronie barykady. Co oni tu mieli? Folder, klocki. Tutaj nic ciekawego. Tutaj nie jakieś kości. Tutaj zawalone drzwi. Ale widać, że się tam da przejść. Od góry to za chwilę. Zamknięte na łańcuch. A za tym jest wspólnota. To tędy ja nie chcę wychodzić. A tędy raczej nie doskoczę, dobra. Czyli cofa, czyli wycofka. Dobra. Schodami do góry. Tutaj wiem co jest, tutaj też wiem co jest. Aż nie od was to wszystko też zabiorę. Te najważniejsze według mnie rzeczy. Jak nie sprzedam, to coś z tym wymyślę. Słodka bułka, jakieś kwiaty. Więcej dziwnych pierdołów. Ciało kolegi, no właśnie, co ty to... Gogle bierę, to bierę, a ten rewolwer miał. Przeładuj. A tutaj na dole jest zejście, dobra. Amunicję wszędzie. To jest pasta do zębów tutaj, co? Oni chyba tu jakieś wykłady mieli, coś czuję.
Not so long as you're carrying it.
Fuck. Ale zejdę na dół. No i sobie sprawdzę, co tu mieli.
Grip on yourself.
What the fuck was that?
A tędy się da wyjść, dobra.
Pack it in, boys. Nothing out there.
No, otwieraj. O.
Sweet.
Granaty mogą być. O, bandamkę bierę. Bandamkę dawaj. Książki na oddanie. To se otworzę.
I know you're here.
Getting paranoid. Nothing here.
No i się cofamy na górę. Blicz. Kicz. Kuźwa mać wasza. Ze z tymi schodami. No jak wy tam do was wejść na górę? Schody gdzieś tu macie? O. Trochę tej amunicji tu przechowali. Dobra, macie jakieś dokumenty techniczne? Nie. To stąd idziemy. I tutaj na górę się dostanę.
What the?
Siema. Zdychaj. Dawać mnie to, co macie. Okej. Krótka na szczurę. To, o, amunicję ukrywali. Tu amunicja.
Sure made a mess of it.
O, ogniwa. Łańcuszki. Zamek do przeskanowania. Ale nie takie rzeczy się otwierało.
Got it.
No i dupa, nic tu nie ma. Dobra, puszczaj mnie, kolega. No puść mnie go. Maskę zabiorę i skórzana. To coś jest? Raczej nie, ale ja chcę level.
Dawaj mnie level. No.
That's it.
No i fajno. A jego ręka. O, siema Nick, zrób mi miejsce. Co tutaj dalej mamy? Bandytów z góry, słabiej uzbrojonych. Tutaj chyba wszyscy mieli nocowania. Schludnie. Ale też nie jest tak źle. Manekiny, myślałem, że ciała. A co wy to jeszcze macie? Nic ciekawego nie macie. Kuźwa, papierosy. No tutaj chyba lider mi... Tu na 100% lider żył. Ubojowe, tak, przydadzą się. Kuźwa, będę musiał pancerz już sobie chyba ulepszyć. Nie no, ulepszyć, naprawić. <laughs> Co to jest? Wait a second. A tutaj U Jezus Maria, kogoś przygniotło mocno. Jeszcze tylko to sprawdzę. O, wydranie. Dobra, próby otwierania raz. Boże święty. Na pewno jest gdzieś tu. O.
Nice.
Boże, prawie kichłem. Dobra.
Watching a conductor.
To wszystko... Tu chyba sala od informatyki była. Dużo komputerów. No dobra, to tu już nic nie wymyślę. No to lecim, kuźwa. Poza. Bo nic innego raczej już tu się nie wymyśli. No i się dojdzie tam na miejsce i tyle. No bo jeszcze tu trzeba komuś odpisać.
Ale dobra, się odpiszę za chwilkę. Jeszcze sobie bym... Bo sobie ładuje się długo, to bym mógł, że zdążył odpisać, ale to długo by mi zajęło. Dobra, się poczeka, gdzie jestem? Aha. O, wypany samolot pieprznął. Ale w samolocie nic nie ma. Dobra. O, busy szkolne. Z wyrywanymi fotelami. Dobra, inaczej, mapa. I trzeba iść na...
And they're off! Iron Maiden's out to an early lead, but Piece of Junk's right behind. Atomic Dreams is still hanging in there. This race is really heating up.
Czy ktoś właśnie powiedział Hendeho? A to stamtąd? Nie wiem.
It's a great night out at the track. Hey, boys.
Dobra, nie wiem, o co chodzi, to po prostu to zignoruję. Co tutaj leży?
Hey, pipe down out there. You got a race
Ciężarówka. Niezbyt też ciekawie. Osadnik. Gdzie ono? Tutaj.
We commit our friend, Blake, to the earth. Ashes to ashes, dust to dust. May he find peace with the Lord. Amen. Would anyone like to say anything before we move on?
Blake was a great guy and an even better friend. He was taken from us too soon. He won't be forgotten.
Blake, I hope you know how I felt about you. Even if I couldn't say it to your face. Now you're gone, and it seems too late. But I love you.
Marcus, do you have anything to say?
This is stupid. People die every day. I don't understand why. Understand. <laughs> God, why did it have to be him, huh? Why wasn't it me? I'm the asshole of the group. I'm the one had it coming, not him. Oh, Blake. I'm sorry, guys. I miss him.
We all miss him, Marcus.
He was the best of all of us.
Thanks, guys.
Dobra. Przerwę tą scenę. Bo słyszę, że coś ode mnie chcą, więc za chwilę się wrócę.
Nothing else we can.
Dobrze, jesteśmy z powrotem, w sensie ja jestem. Wszystko załatwiłem, jeszcze tylko drzwi się zamknie. No sobie zagadam z nimi, zanim pójdę dalej.
Yeah?
Yes?
Dobra, czyli chyba z nimi nie mogę zagadać. Dobra, to po prostu idziemy chyba dalej. Innej opcji nie widzę. Zrobię sobie jednak trochę głośniej, bo sprawię, że nie słyszę. Mimo iż słuchawki mam dobrze założone. What? Dobra, nie wiem skąd tu bandyta, ale ja spieprzam. Biegnę naokoło. Stanowisko pancerzy, tak. Tam jest błotniak. Tam jest piesek. Trafiłbym go z tej odległości? Nie, nie trafię. Dobra. Dobra, biorę wszystko. Bractwo leci. Pan chyba do nich strzelają. Dobra. Dobra. Tutaj. Napraw, napraw. Właśnie, ile kosztuje taki na C? A na C nie mogę, bo nie mam tych jeszcze rzeczy, plus jeszcze muszę na level sobie uzbierać, kuźwa mać. Dobra. Mam nadzieję, że ja nagrywam. Bo dupa nie chce dwa razy nagrywać jednego odcinka. Bractwo właśnie pieprznęło. Z całym pewnie sprzętem. Się nawalają. Łowy. Łoty świnka. Łozy bomby! Halo! Co to za wojna? Co tu się właśnie dzieje?
Dobra, Valentine, bierzesz. Materiał jądrowy, mięso mutagena nie biorę. O, z bractwa ktoś wylądował. O, zabrać tylko ubranie. A bractwo tu leży i walczy. Bractwo też swoje pancerze straciło. Dobra. Może silne te mutanty. Dobra, inaczej to załatwię. Dobra. Dobra. Dobra, chrzanić tę walkę, ja nie pomagam bractwu na razie. No się trzeba dostać szybko. Szybko. Dobra. I teraz... Are you kidding me? Ty mała... Wredocho. Kuźwa, kwasem mnie opluła. A co to za bunkier? Ja pieprzę, no. Jezus, szybciej. Ale wynurzaj, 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 wynurzaj się, już! To jest błotniak. A nie skała. Dobra, a szybko, bo ja chcę zobaczyć, co tu bunkier robi. Czego to jest bunkier? Stacja pomp?
Ciekawe. Dobra. Dobra, zakończę odcinek tutaj. Może się udam tutaj teraz, bo sobie miałem iść po drodze. Jest to, więc chyba mam taką nadzieję, że to jest po drodze. Chwila, zobaczę. No, jesteśmy w połowie drogi. Jeszcze się tam zatrzymać, więc trochę będzie. Dobra, więc tyle z dzisiejszego odcinka. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć. Chyba.